Cześć, jesteście na kanale Kraina Zabawek, a w dzisiejszym odcinku zobaczycie Barbie z serii Ubierz i Udekoruj od firmy Mattel. W zestawie znajdziemy wiele akcesoriów, będzie to syreni ogon, płetwa, bluzeczka na przebranie, para butów, top, spódniczka, a także skrzydła. Barbie ma bardzo delikatny makijaż, tu możemy zobaczyć jej duże niebieskie oczy i szeroki różowy uśmiech. Na szczycie jej głowy ma swoją różową koronę i także bardzo delikatne blond włosy. Teraz jest ona księżniczką, dlatego ubrała swoją różową bluzkę, która jest ozdobiona wieloma diamencikami i to samo tutaj przy kołnierzyku. Reszta jej sukienki to bardzo długa różowa spódnica, która tutaj na tej stronie ma wymalowany duży obraz zamku, a także leśnej polany. Natomiast jeśli chodzi o jej buty, są to jej ulubione różowe szpilki, ozdobione różową kokardką u kostki. Barbie może także przeobrazić się w wróżkę. Tutaj tym razem jej bluzka jest cała fioletowa z delikatnymi wycięciami. Na piersi ma swojego pięknego motyla, a także bardzo wiele małych klejnocików. A do jej pleców przyczepione są również fioletowe skrzydła. Są one dość sztywne, ozdobione kolorowymi wzorkami tutaj u góry. A dolna część to jest jej krótka fioletowa spódniczka razem z tą różową falbanką. Na jej stopach możemy zauważyć też fioletowe buciki, które są odrobinę dłuższe, z wieloma wycięciami, a z tyłu są też małe skrzydełka. Jej ostatnia przemiana to wersja syreny, jeśli tylko zdecyduje się odwiedzić podwodne królestwa. Jej top jest cały różowy, przypomina delikatnie muszelki. Mamy tutaj również drobne koraliki i to samo jest u spodu. Natomiast pozostała część to jest jej bardzo długi niebieski ogon razem z pięknym obrazkiem podwodnych światów. Natomiast płetwa jest cała różowa, również ozdobiona koralikami po obu stronach. Nasza lalka wygląda naprawdę wspaniale w każdej wersji, a podczas zabawy możemy wybrać, czy będzie ona księżniczką, wróżką lub też syreną, także przez to jest to jeszcze bardziej interesujące. A jeśli filmik Wam się podobał, koniecznie go zalajkujcie, a także zasubskrybujcie kanał.